Dobrze, opowiem o barometrze wpływu i opowiem, czym się różni od SDG Action Managera. To są narzędzia komplementarne, a nie konkurencyjne, także warto korzystać z obu z nich. Nie wiem, czy Państwo już słyszeli o barometrze wpływu. Jeśli tak, proszę pisać, że na czacie, że to już Państwo wiedzą i chcą znać więcej szczegółowych informacji, czy proszę pisać, co Państwa interesuje, jeżeli chodzi o ten barometr, bo on już istnieje na rynku od września zeszłego roku, także pewnie część z Państwa już zdążyła go poznać. Barometr wpływu to jest takie pionierskie narzędzie do mierzenia wpływów biznesu na realizację agendy. I to jest pierwszy polski zestaw wskaźników SDGs dla biznesu i na razie też jedyny. I może tak zostanie, może on się właśnie stanie takim standardem po prostu rynkowym. I ten zestaw stworzyliśmy, jak wspomniałam, w zeszłym roku w ramach kampanii 17 celów razem z GUS-em, który był partnerem merytorycznym kampanii, zresztą w tym roku też jest. I w szeregu takich spotkań, konsultacji online, offline, warsztatów eksperckich, warsztatów z biznesem, także on był bardzo szeroko ten zestaw wskaźników dyskutowany. Tak, żeby dojść do efektu, to nam zajęło wiele miesięcy. I w ten proces był zaangażowany szereg instytucji eksperckich. Staraliśmy się, żeby były to instytucje, które mają ekspertyzę w obszarach tych SDGs-ów, nad którymi pracowaliśmy, także żeby każdy z tych SDGs-ów miał swoją taką reprezentację. I oprócz instytucji eksperckich też mieliśmy wsparcie z biznesu, od strony partnerów kampanii, którzy tak recenzowali te nasze eksperckie działania pod kątem takim praktycznym, biznesowym. No i w efekcie tych wielomiesięcznych prac i gorących dyskusji, w których pewnie część z Państwa brała udział, powstał ten pierwszy zestaw, 30 wskaźników dla 6 kluczowych celów. Ograniczyliśmy liczbę celów, ograniczyliśmy mocno liczbę wskaźników, po to, żeby ten zestaw był taki krótki i do objęcia na jednej kartce raportu. I pokażę, jak wyglądają przykładowe wskaźniki, bo to Państwo często pytają. Tu na przykład wskaźniki dla celu piątego, jest ich 6 i różne aspekty tych zadań w ramach celu opisują. Od na przykład odsetek kobiet na stanowiskach kierowniczych. To tutaj badamy tę pozycję liderską kobiet, o której mowa w agendzie, ale też badamy wynagrodzenia, badamy przeciwdziałanie mobbingowi czy molestowaniu seksualnemu w miejscu pracy. I też mamy na przykład bardzo ciekawe wskaźniki które badają, jaka jest różnica w wykonywaniu przez kobiety i mężczyzny, czy pracowników, pracowniczki, funkcji opiekuńczych w życiu prywatnym i czy firmy wspierają swoich pracowników w pełnieniu tych funkcji. I tutaj nie tylko pytamy o urlopy rodzicielskie, ale też na przykład o opiekę nad starszymi rodzicami, bo tutaj w toku tych eksperckich dyskusji doszliśmy do wniosku, że to jest coraz ważniejszy temat. Także tak wyglądają te wskaźniki, jak widać one nie są, część z nich pewnie Państwo świetnie znają, one są po prostu uporządkowane pod kątem agendy. No i teraz tak, dlaczego to jest taki krótki zestaw? Bo tym się, jak Państwo pewnie teraz zauważyli, bardzo to różni od Action Managera, który jest bardzo kompleksowy i ma to pewnie tam tych pytań dziesiątki albo i setki. U nas jest tylko 30 wskaźników, dlatego że takie policzenie przez firmę swojego wyniku to jest dopiero pierwszy krok tego narzędzia. Bo jedna rzecz to jest, że każda firma może ocenić swój wkład w realizację agendy, swoje słabe i mocne strony obejrzeć, jak policzy. Natomiast my te wszystkie wyniki indywidualne firm zbieramy i dzięki temu powstaje zbiorczy wynik polskich firm, czyli taki benchmark rynkowy. I dzięki temu jesteśmy w stanie dokonać analizy tych wyników zbiorczych, zobaczcie, jaka jest zmiana ich w czasie i dokonać rekomendacji działań, czyli tam, gdzie są słabe wyniki, tam, gdzie są obszary wymagające poprawy, możemy na przykład zaproponować jakieś wspólne inicjatywy biznesowe albo się pochwalić mocnymi stronami, podzielić się dobrymi praktykami w tym zakresie. Także tutaj same wskaźniki to jest pierwszy krok dla nas. Ta analiza danych ma służyć podjęciu działań. I to jest taki bardzo, bardzo ważny wyróżnik tego barometru wpływu. Te wskaźniki już są gotowe, także w tym roku od 2020 do 2030 chcemy taki coroczny cykl powtarzać, to znaczy najpierw co roku Państwo mierzą, czy firmy mierzą swoje wyniki, przekazują nam te swoje zanonimizowane wyniki jednostkowe, żebyśmy mogli policzyć dane zbiorcze, policzyć benchmark rynkowy, zobaczyć, gdzie jest wymagane podjęcie działań i stworzyć czy wypromować inicjatywy, które już istnieją w tym obszarze. I ten barometr wpływu i te inicjatywy to są takie dwie nogi kampanii 17 celów, które się mają tak wzajemnie napędzać. Chcemy takie działania podejmować, które są faktycznie potrzebne, które się faktycznie przyczynią do realizacji agendy. I to, które to są obszary, to sobie właśnie monitorujemy barometrem. No i tak aż do 2030 roku mamy nadzieję do osiągnięcia celów. Ten cykl ma się powtarzać.
No i właśnie, tak jak wspomniałam, ta różnica między narzędziami. SDG Action Manager jest bardziej do analizy firmy, takiej autodiagnozy, do bardzo szczegółowego zbadania różnych aspektów działania firmy i do poprawienia tych wyników w przyszłości, czy na przykład przebudowania sposobu działania firmy w jakichś aspektach. My w barometrze wpływu oczywiście też jest ten aspekt dla tych 30 obszarów, które badamy 30 wskaźnikami. Natomiast jest ten dodatkowy aspekt badania rynku, robienia benchmarku rynkowego i wyznaczania działań i szczególnie inicjatyw biznesowych wspólnych. Także to jest ta różnica z Action Managerem. Jeżeli Państwo korzystają z Action Managera, to jak najbardziej mogą Państwo później dodatkowo skorzystać z barometru, tak? Czyli robią Państwo sobie taką autodiagnozę, podejmują różne działania na rzecz agendy, no i potem chwalą się tymi wynikami w barometrze, dokładają cegiełkę do tego wyniku zbiorczego polskich firm, ponieważ ten barometr też służy u nas do raportowania. To jest ważne, że my bardzo zachęcamy, żeby firmy w swoich raportach pozafinansowych umieszczały wyniki barometru, na przykład na osobnej karcie takiego wpływu na SDGsy firmy. No i to ten aspekt raportowania, no tak, i świetne jest to, że jeżeli Państwo raportują według barometru wpływ na SDGsy, to jeżeli inne firmy też to robią, to te wyniki są porównywalne, tak, bo stosujemy tą samą metodykę. I to zbliża trochę ten barometr do GRI-a, ten jakby z tego z powodu aspektu raportowania, natomiast różnica jest taka, że tutaj mamy już listę krótką 30 wskaźników, są w stanie Państwo większość zaraportować na jednej karcie raportu. No i można porównywać. Przy GRI-u tych wskaźników są setki, dokonują Państwo analizy istotności, każda firma raportuje co innego, oczywiście one mają tą samą metodykę, ale przez to, że jest ich tak wiele, to nie ma tej możliwości porównywania ze sobą firm aż tak łatwej. A tutaj można to robić i można jakieś wnioski na temat rynku dzięki temu wysnuwać, co będziemy robić. I teraz jak to działa w praktyce? Wchodzą Państwo na stronę kampanii 17 celów, jest tam zakładka wskaźniki, pobierają Państwo narzędzie, obliczają, zaraz pokażę, jak to narzędzie wygląda na następnym slajdzie, obliczają Państwo sobie wskaźniki w firmie, odsyłają ten arkusz ze wskaźnikami do nas. Państwo się mogą wtedy pochwalić już publicznie wynikami, umieścić je w raporcie, na stronie internetowej. Potem mogą Państwo przeanalizować swoje dane i zaplanować działania na kolejny rok, po to, żeby w kolejnym roku, gdy będą znowu Państwo liczyli wskaźniki, te wyniki były, mamy nadzieję, jeszcze lepsze.
I ten arkusz, to narzędzie, to są w praktyce takie proste arkusze Excelowe. Dla każdego wskaźnika jest osobny arkusz. Na początku się wypełnia dane firmy w trzecim arkuszu i one się zaciągają do odpowiednich arkuszy kolejnych, także jak raz Państwo wpiszą liczbę pracowników, na przykład, to ta liczba już się będzie we wszystkich arkuszach pojawiać. Także myślę, że to wypełnianie jest proste. Jeżeli Państwo zbierają dane do raportu czy do rankingu odpowiedzialnych firm, to tutaj te dane po prostu można też przekleić i wyjdą te wskaźniki. Są wyjaśnienia, uwagi metodyczne, jak liczyć, różne definicje stosowanych pojęć i tak dalej. Także tutaj krok po kroku po prostu można sobie przeklikać te arkusze i pouzupełniać i wyjdą wskaźniki. Na końcu się zaciągną do jednego arkusza. No i dlaczego warto stosować barometr? No po pierwsze można sprawdzić wpływ swojej firmy na realizację agendy. Można poznać słabe i mocne strony firmy. Można się porównać ze średnią rynkową, dzięki temu, że tworzymy ten benchmark. Można zaplanować swoje działania i zarządzić ryzykiem. Jeżeli podejmujemy już jakieś działania na rzecz agendy, to można zobaczyć potem w czasie, czy jest i jaki jest ten wpływ, jakie są efekty tych działań. Mają też Państwo rzetelne dane do komunikowania interesariuszom. To są, dzięki temu, że to są konkretne arkusze do wypełniania, tam jest jednolita metodyka. My oczywiście pomagamy w przeliczaniu tych danych, jak Państwo mają jakieś pytania, to mogą Państwo do mnie pisać i wspólnie rozwiązujemy jakieś takie dylematy metodyczne. Także można powiedzieć, że one są jakoś usystematyzowane są te wyniki potem i też rok do roku. No i przyczyniają się Państwo, publikując te wyniki, do promocji agendy i podejmując działania na rynku też przyczyniają się Państwo do poprawy wyników polskiego biznesu. No i teraz dwie bardzo ważne daty w tym roku. Dane z Państwa firm indywidualne zbieramy do 30 czerwca. Także jeśli jeszcze Państwo nam nie przesłali swoich danych, jeśli jeszcze Państwo nie policzyli tych wskaźników, to jeszcze to można zrobić. Jeśli Państwo już policzyli na przykład sobie dane do raportu czy do rankingu odpowiedzialnych firm, to jak najbardziej mogą Państwo pewnie bardzo wiele danych też po prostu wkleić do arkuszy barometru i będą Państwo mieli te wskaźniki wyliczone automatycznie, bo często korzystamy, opieramy się czy to na wskaźnikach gusowskich, czy to na wskaźnikach GRI-owych też w rankingu są wykorzystywane podobne wskaźniki.
Także jeżeli Państwo jeszcze nie zrobili raportu albo już go zrobili, to w obu sytuacjach jak najbardziej można dodatkowo też wyliczyć ten barometr. No i dlatego zamykamy zbieranie indywidualnych danych 30 czerwca, że chcemy poświęcić lato na policzenie tych wspólnych wyników polskiego biznesu i zrobić ten rynkowy benchmark. I pokazujemy go 25 września w Światowy Dzień Działania. Także wtedy się ukaże pierwszy raport barometru wpływu i jednocześnie już pewnie Państwo w ciągu tego dzisiejszego forum o tym słyszeli, GUS też w tym roku wydaje specjalny raport na pięciolecie SDGs-ów i będzie taka duża analiza właśnie, gdzie jesteśmy. I to też będzie właśnie w Światowy Dzień Działania opublikowane, bo wtedy się dzieją bardzo różne rzeczy na świecie promujące agendę. No i będziemy to pewnie wspólnie prezentować i właśnie to będzie, myślę, ciekawe zestawienie tych danych ogólnych krajowych, gusowskich z danymi polskiego biznesu. To znaczy na przykład, czy ten polski biznes jest do przodu, czy do tyłu w stosunku do całości kraju i do innych podmiotów. I gdzie są wspólne na przykład obszary wymagające podjęcia działań międzysektorowych, a gdzie ten biznes jest liderem. Także myślę, że to zestawienie będzie szczególnie ciekawe. No i to tyle, jeśli chodzi o barometr. Zostało nam 3882 dni do realizacji agendy. Jak Państwo widzieli na początku, jeszcze sporo pracy przed nami. Także zachęcam do korzystania z barometru. Czekam na Państwa dane. Bardzo jestem ich ciekawa. Gdyby mieli Państwo jakikolwiek problem, pomagamy z liczeniem. Także jest to, myślę, proces w miarę bezbolesny, na który już mogą się podzielić swoimi doświadczeniami, czy faktycznie taki bezbolesny.
Dziękujemy bardzo, Ola. Teraz czas na pytania. Zachęcam Państwa do zadawania pytań na czacie. W tym czasie pojawiła się wypowiedź. Zapytam tak, na jakiej podstawie zostały wybrane SDG do barometru?
To jakie 6 celów wpiszemy w barometr, to faktycznie było wynikiem gorącej dyskusji. I tutaj no to było jedno z większych pytań, które mieliśmy na samym początku, ale zrobiliśmy taką analizę tego, na które cele ma biznes największy wpływ, czyli które zadania są takie typowo zadaniami dla biznesu, ponieważ są takie cele, gdzie ten wpływ biznesu jest dosyć pośredni. Niektóre zadania, bo patrzyliśmy tak na konkretne zadania w agendzie, to jest bardzo ważne, że ten barometr się odnosi do konkretnych zadań i do konkretnych wskaźników, czyli tych wyników, które mają osiągnąć, a nie tylko do tej pięknej ikonki z nazwą celu. Także niektóre zadania są typowo dla rządów, czy dla organizacji pozarządowych biznes ma pośredni wpływ, więc wybraliśmy te 6, gdzie ten wpływ biznesu jest bezpośredni i największy i też te, które dotyczy takich obszarów, które w Polsce są szczególnym wyzwaniem.
Bo tam, gdzie na przykład biznes ma duży wpływ, ale to nie jest w Polsce aż tak duży problem jak w reszcie świata, to te cele to tych celów żeśmy nie brali tutaj pod uwagę do barometru. I też chciałam podkreślić, że to nie jest tak, że zachęcamy firmy tylko do realizacji tych 6 celów, absolutnie nie. Wiadomo, że <laughs> w efekcie mamy osiągnąć wszystkie 17 celów, natomiast no tutaj musieliśmy wybrać te cele priorytetowe, gdzie będzie można sensownie mierzyć wpływ biznesu, gdzie ten wpływ biznesu jest szczególnie istotny. No i tak jak wspomniałam, zależało nam, żeby tych wskaźników nie było bardzo dużo w samym barometrze, bo gdyby było ich bardzo dużo, to mielibyśmy znowu po prostu wskaźniki GRI-owe, całą księgę dziesiątek, setek wskaźników, bo tak to powinno wyglądać, gdybyśmy chcieli mierzyć wszystkie 17 celów. No i firmy musiałyby dokonywać analizy istotności i każda mierzyłaby co innego. My chcemy, żeby tutaj mierzyć wszyscy to samo.
Okej, dziękuję bardzo. Jeszcze jedno pytanie. Czy jest sens korzystania z barometru, jeśli liczy się już inne wskaźniki, na przykład do raportu pozafinansowego lub rankingu odpowiedzialnych firm?
Jak najbardziej, to już troszkę o tym powiedziałam. Jak najbardziej, bo Państwo liczą do raportu swojego pozafinansowego, znowu tak jak takie wskaźniki, które wynikają z Państwa analizy istotności i są istotne dla Państwa biznesu, Państwa branży i tak dalej. Natomiast barometr ma służyć nie tylko takiej autodiagnozie, ale też temu zmierzeniu sytuacji na rynku i promocji SDGs-ów i podjęciu wspólnych działań na rzecz istotnych problemów i tych kluczowych celów na polskim rynku. Także to są trochę inne cele mają te dwa narzędzia. No a też dla firm, które już policzyły czy liczą sobie wskaźniki do raportu, to myślę, że wyliczenie tych wskaźników barometru będzie proste, bo już po prostu mają Państwo te surowe dane zebrane. Także tak, a jeżeli Państwo liczyli do rankingu odpowiedzialnych firm, to też tam jest 9 bardzo podobnych wskaźników, właściwie mają Państwo gotowe dane.
Okej.
Także wystarczy je przykleić do naszych Exceli i mają Państwo gotowe wskaźniki.
Dobra, bardzo dziękujemy.